Podobno życie składa się ze spotkań. Wiele lat temu Zbyszek Pawlak wyjechał na swoje spotkanie ze Wschodem. Potem przyjechał do Warszawy i tutaj w Pałacu Kultury, nomen omen, spotkaliśmy się podczas jego wykładu. Słuchałem tego, co mówi, słuchałem jego wspomnień ze Wschodu, z krajów dawnego Związku Radzieckiego, a przede wszystkim opowieści o Biesłanie, o mieście, które zostało dotknięte straszliwą tragedią. Po wykładzie podszedłem do niego i powiedziałem, zaproponowałem, zróbmy z tego książkę. Nie od razu się zgodził, trochę to trwało, ale potem zadzwonił i powiedział: w porządku, ta książka będzie. Chodziło o to, żeby jego opowieści przetrwały dłużej niż my wszyscy, ponieważ ta tragedia, która wydarzyła się w Biesłanie, jest tragedią, o której powinien świat pamiętać zawsze, niezależnie czy będziemy żyli my, nasze dzieci, nasze wnuki. Ja nigdy nie byłem w Biesłanie, nigdy nie wyjechałem do krajów byłego Związku Radzieckiego. Chodziło nam o to, aby ta książka miała charakter opowieści. Zbyszek opowiadał, ja słuchałem, nagrywałem, notowałem, spisywałem. Czasem, kiedy nie mogliśmy się spotkać, Zbyszek przysyłał swoje notatki, swoje wspomnienia i od razu zaczęliśmy budować książkę tak, jak buduje się wschodnie opowieści. Ona nie ma rozdziałów. Na początku miała to być jedna wielka opowieść o tym, co wydarzyło się w Biesłanie. Okazało się, że tak się nie da, ponieważ zbyt wiele wątków, zbyt wiele postaci, zbyt wiele wydarzeń składa się na tę opowieść. Dlatego wybraliśmy formę wielu opowieści podzielonych na części, podzielonych na daty, na poszczególne wydarzenia. Mam nadzieję, że nam się to udało. Biesłan to miasto tragiczne. Biesłan to miasto pęknięte, które już nigdy nie będzie funkcjonowało tak, jak funkcjonują i żyją inne miasta na świecie. Po prostu jest to niemożliwe. Aby się o tym przekonać, trzeba przeczytać naszą książkę.